Święty Krzysztof to jeden z najbardziej czczonych świętych w tradycji Kościoła. Znany jako niosący Chrystusa, według przekazu przeniósł Dzieciątko Jezus przez rzekę, niosąc na swoich barkach Zbawiciela całego świata. Jest patronem podróżujących, kierowców i wszystkich, którzy przemierzają drogi życia, zarówno te dosłowne, jak i duchowe. Wzywamy Jego wstawiennictwa, prosząc o bezpieczną podróż, czujność i Bożą opiekę. Zapraszam Cię do wspólnej modlitwy, do litanii do świętego Krzysztofa. Niech Jego opieka towarzyszy nam każdego dnia. Litania do świętego Krzysztofa w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święty Krzysztofie, podświadomie szukający Boga, módl się za nami. Święty Krzysztofie, pragnący służyć najsilniejszemu władcy, módl się za nami. Święty Krzysztofie, pracujący dla dobra bliźnich, módl się za nami. Święty Krzysztofie, mężnie walczący z żywiołem, módl się za nami. Święty Krzysztofie, przez Dzieciątko Jezus nawiedzony, módl się za nami. Święty Krzysztofie, dźwigający tego, który ciężar grzechów świata nosił, módl się za nami. Święty Krzysztofie, cudem zakwitnięcia suchej laski odznaczony, módl się za nami. Święty Krzysztofie, apostołem przez Dzieciątko Jezus mianowany, módl się za nami. Święty Krzysztofie, któryś tysiączne serca pogan przeistaczał, módl się za nami. Święty Krzysztofie, zwycięzco pokus, módl się za nami. Święty Krzysztofie, bohaterski męczenniku, módl się za nami. Święty Krzysztofie, patronie pielgrzymów, módl się za nami. Święty Krzysztofie, patronie podróżujących, módl się za nami. Święty Krzysztofie, patronie kierowców, módl się za nami.
Święty Krzysztofie, patronie lotników i marynarzy, módl się za nami. Święty Krzysztofie, patronie kolejarzy, módl się za nami. Święty Krzysztofie, opiekunie możny, módl się za nami. Święty Krzysztofie, łaską wysłuchań przez Boga nagrodzony, módl się za nami. Bądź nam miłościw, przepuść nam, Panie. Bądź nam miłościw, wysłuchaj nas, Panie. Bądź nam miłościw, wybaw nas, Panie. Od grzechu każdego wybaw nas, Panie. Od katastrof lotniczych i innych, za wstawiennictwem świętego Krzysztofa, wybaw nas, Panie. Od złych przygód w podróży, wybaw nas, Panie. Od śmierci nagłej, zachowaj nas, Panie. Od burz i powodzi, zachowaj nas, Panie. Od wojen i wszelkich waśni, zachowaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Abyś nam grzechy nasze odpuścić raczył, wysłuchaj nas, Panie. Abyś wstawiennictwo świętego Krzysztofa za nami przyjąć raczył, wysłuchaj nas, Panie. Abyśmy świętego Krzysztofa ufnie na patrona swego obrali, wysłuchaj nas, Panie. Abyśmy ufni w jego opiekę ostrożności nie lekceważyli, wysłuchaj nas, Panie. Abyśmy wzorem świętego Krzysztofa uczynnymi i miłosiernymi byli, wysłuchaj nas, Panie. Abyśmy o zbawieniu wiecznym pamiętali, wysłuchaj nas, Panie. Abyśmy szczęśliwą śmiercią życie zakończyli, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święty Krzysztofie, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Wszechmogący Boże, Stwórco świata i ludzi, błagamy Cię przez zasługi świętego Krzysztofa o serca czułe dla bliźnich, pozbawione egoizmu i samolubstwa. Niech wzór świętego Krzysztofa, który tak wiernie spełniał Twoje przykazania, rozbudzi w nas miłość bliźniego, posiadającą moc szlachetnego regulowania wszystkich spraw na ziemi. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.
Święty Krzysztofie, prowadź nas bezpiecznie przez drogi codzienności i wspieraj w każdej podróży, tej zewnętrznej i tej duchowej. Niech Twoje wstawiennictwo wyprasza nam łaskę ufności, odwagi i Bożej ochrony. Dziękuję za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz codziennie trwać w Bożej obecności, subskrybuj kanał Trwajcie w modlitwie i dołącz do naszej wspólnoty. Z Panem Bogiem.